Cześć, witam ze słonecznej Bułgarii. Tak jak zapowiadałem w poprzednim shortsie, który promował ten film. E, tak, dzisiaj będę gotował w Bułgarii. Pokażę, co już zdążyliśmy posmakować. A co można jeść, słuchajcie, w tym pięknym, słonecznym kraju? No przede wszystkim warzywa. Słuchajcie, warzywa tutaj smakują zupełnie inaczej. Ta jakość pomidorów, jakość ogórka, no, no po prostu papryka, to wszystko smakuje zupełnie inaczej. Jestem bardzo miło zaskoczony. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest kanał Małgorzaty Kryger, na który serdecznie zapraszam. Link do tego kanału znajdziesz w opisie tego filmu. Zasubskrybuj koniecznie. A co jeść? Słuchajcie, to wszystko zależy od grubości waszego portfela. Możesz korzystać z restauracji, które są naprawdę rewelacyjne. Dostaniesz, jedliśmy tutaj owoce morza bardzo świeże. Bardzo, bardzo świeże naprawdę owoce morza. Ryby bardzo świeże. No, możesz trafić na, na różną kuchnię, ale też na kuchnię na każdą kieszeń. Jeśli ten portfel jest troszeczkę cieńszy, możesz spróbować samemu gotować. A co ugotować, to dzisiaj pokażę. Dzisiaj zaprezentuję Państwu przepis, który przypadł nam do gustu i który jest bardzo znany. Bardzo znany, dlatego że jest to prosta, naprawdę bardzo prosta sałatka szopska, która jest no bardzo tanią też, bardzo tanią opcją w taki upalny dzień, naprawdę dobrym posiłkiem, dużo witamin, dużo smacznych warzyw i bardzo prosta w przygotowaniu. Mamy dzisiaj czerwiec, w sumie początek czerwca, bo to dzisiaj jest czwarty, zdaje się, czwarty, pani kamerzystko?
Tak jest, czwarty.
Tak, czwartego czerwca, słuchajcie, i dzisiaj temperatury już dobijają do trzydziestu stopni. Także naprawdę ten nasz organizm nie potrzebuje aż tylu kalorii w takie upalne dni, więc można naprawdę jeść dużo sałatek, dużo takich lekkich rzeczy w takie upalne dni. A jeśli ktoś potrzebuje mięsa, też w następnym odcinku przedstawię jakiś taki przepis, który można zrobić w takich warunkach jak tutaj, bo zobaczcie, my mamy wynajęty takie studio, taki apartament studio, no w stylu studio, czyli jest to taki jeden pokój z taką kuchenką, dwa palniki, jakaś praleczka, umywalka tutaj, mamy łazienkę do dyspozycji.
Studio. Takie studio to się nazywa. Pokażemy od razu oczywiście, bo jest tu naprawdę pięknie.
Tak. I to w zupełności wystarczy za nieduże pieniądze, jeśli ktoś potrafi i chce być nie um, jakiś taki uwiązany w jednym miejscu, tylko chce na własną rękę sobie pozwiedzać, zobaczyć, posmakować innego kraju jak Polski, to naprawdę bardzo polecam, bo to bardzo fajna forma, forma wypoczynku. Oczywiście apartament w takie upały musi być wyposażony w klimatyzację, bo no bez tego tutaj to naprawdę nie ujedziesz. Ale wracając do tematu i wracając do tematyki dzisiejszego filmu, będę używał po prostu takich narzędzi, jakie mamy do dyspozycji, a mamy jakiś nóż, deskę, tutaj mamy miskę, z której też skorzystam. I będę potrzebował pomidor, te warzywa już wszystko umyłem, paprykę, pomidor, czerwoną cebulę i przede wszystkim e, bułgarski słony ser owczy, można też krowi słony ser. Warzywa, tak jak wspomniałem, umyłem, pomidora teraz pozbawię tej szypułki, żeby tego tu nie było. Pomidory, zobaczcie, są w stylu takim jak u nas malinowe, nie wiem, ale te, te pomidory pachną. Te pomidory pachną pomidorem, naprawdę warzywa są, uwierzcie mi, przecudowne.
Ja zrobię w takiej kolejności, jak ja widziałem na talerzu w restauracji.
W restauracji.
Słuchajcie, oni to robili chyba warstwowo, nie jestem pewien. Ja to po prostu podpatrzyłem, zamówiliśmy, ta sałatka była świetna. Poprosiliśmy w restauracji o sałatkę typowo bułgarską i dostaliśmy taką. I mi się wydawało, że ona była warstwowo układana. Najpierw była papryka, później był...
My to, my to szybko wymieszaliśmy oczywiście, ale
Tak, tak. Najpierw była papryka, później był ogórek. Ogórek był bez skóry obrany. I na górę były pomidory i ten ser, i cebula. I to wszystko było polane takim sosem oliwą z cytryną. Świetnie to wszystko smakowało, ale to przede wszystkim chyba dlatego, że jakość tych warzyw jest ze względu chyba na te słoneczne dni tutaj ee, po prostu inny, inny smak jest tych, tych warzyw.
<laughs> robi swoje.
A to chyba dlatego, że tutaj w Bułgarii podobnież jest ponad dwieście dni słonecznych.
Porównajcie sobie z polskimi, <laughs> polskim morzem.
Tak, że w Polsce mamy, nie wiem, tych słonecznych dni, nie wiem, miesiąc, trzydzieści? Nie wiem, czy nie przesadziłem nawet, ale no, mało jest.
Chodzi o takie dni, gdzie na wakacjach jesteśmy i odpoczywamy, nie? Bo słońce jest zawsze.
Tak.
Tylko czasami chmury zasłaniają.
Tak. Tak, mam paprykę przełożoną, teraz ogórka. Ogórka pozbawię skóry. Odnośnie tego wypoczynku w tej Bułgarii, słuchajcie, naprawdę jesteśmy mega zadowoleni, bo nie spodziewałem się, że w koniec maja, początek czerwca będzie tak gorąco, taka piękna pogoda. I naprawdę nie jest jakiś taki wielki upał, dlatego że wilgotność tu jest inna i to odczuwalna ta temperatura jest trochę niższa. Ale na słońce trzeba uważać.
No i wszędzie są baseny. Baseny wśród tych apartamentów, więc można szybko się schłodzić, zarówno w morzu, jak i nawet jak jesteśmy tu.
Tak, jak i przy apartamentowcu, tak, w basenie. Nie mam tu obieraczki, więc ja korzystam z noża, słuchajcie. No tak jak wspominałem, korzystam z tego, co mam, ale myślę, że każdy sobie poradzi tutaj.
Jest dobrze. Kiedyś, kiedyś nie było obieraczek i ludzie sobie radzili, a dzisiaj wymyślamy sprzętów dużo.
No, <laughs> zdrowy żołądek to nie musi obierać tych ogórków.
<laughs> Wyjdziemy, zobaczymy, co jest na, na balkonie. Tu słuchajcie, tam widać morze. Jest dwieście metrów od morza, więc naprawdę bardzo, bardzo bliziutko. A tu na tarasiku nam się dochodzą pomidory, bo pomidory są po prostu rewelacyjne. Tutaj mogłabym normalnie jeść same pomidory, jakieś sałatki, dlatego dużo tego robimy. Sałatek różnego rodzaju. Tutaj nawet w restauracji bardzo dużo jest dań, tylko danie przykładowo mięsne z warzywami. Warzywa, sałatki. Mało dań jest z ziemniakami, frytkami, chyba że sobie dodatkowo domówisz, ale głównie serwują po prostu dania, czy mięsne, czy rybne, warzywa.
Biegniemy do kuchni. Zobaczymy, co tutaj nasz szef już zrobił. Co mamy? Papryczkę.
Tak, teraz będę kroił ogórka.
Teraz mamy ogórka.
Ogórka postaram się przekroić, znaczy postaram, przekroję tak. Tak i jeszcze raz na pół i takie kawałki mniej więcej, nawet grubsze chyba, nawet większe te kawałki mieliśmy w tej sałatce. Nie drobno, tak średnie, średniej wielkości.
Takie małe kwadraciki jakby takie.
Kostka taka, tak. Słuchajcie, jak Wam się podobała okolica? Jeszcze tego jednego pokroję. Prawda, że bardzo ładny apartament? Studio.
Tak, to tu nazywa się to studio.
To jest coś w rodzaju naszych w Polsce kawalerek.
Na wakacje idealne. Dla dwóch osób z dziećmi albo cztery osoby spokojnie tutaj mogą.
Tak, cztery dorosłe osoby też tutaj dadzą sobie.
Rodzice z dziećmi.
I teraz będę kroił pomidora. Pomidora najpierw zrobię na plastry, takie grubsze i później... I teraz kroję tego pomidora na kostkę też, tak, o. I taka kostka. Mniej więcej coś takiego dostaliśmy w restauracji, prawda?
Tak jest.
I teraz słuchajcie, w jednej restauracji podali nam tak cebulę pokrojoną w kostkę, ale w drugiej znowu mieliśmy takie półksiężyce, więc to chyba nie ma wielkiego znaczenia, bo skoro my jesteśmy w Burgas, w Bułgarii, to jest tutaj rejon, gdzie jest najbardziej uczęszczany turystycznie i robią tutaj kuchnię regionalną, no to chyba nie ma znaczenia, jak ta cebula jest pokrojona.
Zależy, z jakiego kraju był kucharz.
O, być może. Teraz troszeczkę, tak każdy według smaku już swojego musi sól, pieprz, bo to były jedyne przyprawy chyba w tej sałatce. Tak jak podpytywałem kelnera, to tylko mówił, że sól,
<laughs> Pieprz i oliwa. Tej soli też nie za dużo, bo ser jest słony, nie?
oliwa i cukier. Tak, tak. I teraz ja nałożę tu na talerz tą sałatkę. Ona jest bardzo, bardzo przypomina składnikami grecką, tylko no grecka jest trochę inna. I teraz dajmy ser na górę. Tego sera musi być dużo.
I do tego teraz zrobię jeszcze ten sos z oliwy i z cytryny. Wycisnę sok z cytryny. I teraz dodajmy oliwy.
I voilà, sałatka szopska gotowa.
I sałatka szopskaja <laughs> gotowa. Posmakujmy, czy tak samo to smakuje. Jak Wam powiem, że tak samo i tak mi może nie uwierzycie. Ale chociaż, ale chociaż spróbujcie mi uwierzyć, że smakuje naprawdę tak samo.
Trzeba samemu sprawdzić.
Cały ten ser właśnie to jest sekret. W Polsce jest trudno dostać ten bułgarski ser, ale z naszej strony na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na następny odcinek, gdzie postaram się zrobić może nie bardzo regionalne, dlatego że takie warunki jakie mamy, takie mamy, ale zrobię jedno danie garnkowe właśnie z jakichś warzyw, z mięsa tu regionalnego, tak żeby to było na kieszeń turysty i żeby było też smaczne. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki, że oglądałeś ten i zapraszam. Zasubskrybuj nasz kanał. Cześć!
Chcemy podarować Ci prezent. Darmowy e-book w formie listy, listy czternaście zdrowych obiadów dla całej rodziny. Pomoże Ci on stworzyć smaczne i pełnowartościowe posiłki, które z pewnością zachwycą całą Twoją rodzinę. Znajdziesz w nim czternaście obiadów na pyszne obiady, które nie tylko cieszą podniebienie, ale także zadbają o Twoje zdrowie. To doskonała okazja, aby odkryć tajniki domowego gotowania i razem z rodziną spędzać więcej czasu przy stole. Pobierz koniecznie teraz nasz darmowy e-book i rozpocznij kulinarne przygody, które połączą Was jeszcze bardziej. Link do tego e-booka znajdziesz w opisie tego filmu.